Dzisiaj przedstawiamy Wam serię nasion Wesoły Ogródek, która jest przeznaczona dla naszych najmłodszych ogrodników. Posiejemy sobie dzisiaj bazylię i w skład takiego zestawu wchodzi krążek z substratu kokosowego, doniczka w stu procentach biodegradowalna oraz nasionka. Aby wysiać bazylię do takiego krążka, musimy go uprzednio namoczyć. Wkładamy zatem ten krążek do wody i na około godzinę zostawiamy w bezpiecznym miejscu. Po upływie godziny krążek napęczniał nam właśnie w taki sposób i przekładamy go do naszej doniczki. Bierzemy nasionka, wysiewamy je na nasz krążek i gotowe. Taką doniczkę musimy, y, pamiętać, aby podlewać, a w późniejszym czasie przesadźmy ją do większej doniczki lub bezpośrednio do gruntu.